No dobra. Jesteśmy tu.
No.
W Rosji.
No.
Więc żeby polecieć do Stanów, lecę w prawo.
No, to dobrze. Ja tego nie ogarniałem.
No bo to jest...
Ja myślałem, że trzeba pizgać cały globus do lewej.
<laughs>
<laughs> Dobra. I teraz lecisz z dołu, pa.
No teraz dół. No jest dół. Poczekaj, poczekaj. No jest dół. Tu jest góra. Więc żeby...
No.
Jak polecę w dół, tam nic nie ma. Bo to spada.
Bo jak nic nie ma?
Czekaj, no bo to się kręci w dół, no w dół to nie ma, bo spadasz za planetę, ale... Czekaj, kurwa.
Jak spadasz za planetę?
No wiesz, że coś, jak jestem na dole, no i w dół, no to nie ma nic, bo ziemia jest okrągła.
No.
Musiałbym oblecieć tak.
No dobra, ale patrz, jesteś zaraz, gdzie masz znaczek Google, no i lecisz cały czas, kurwa, tak, że lecisz jakby, wiesz, po...
Czyli... Tak, czyli tak, czyli tak, czyli...
No, wokół osi Ziemi, wiesz, o co chodzi, nie? No to gdzie wylecisz?
No tu.
No nie no, pokaż na mapie kursorem, gdzie wlatujesz, gdzie wylatujesz.
Kurwa, czekaj. Tu wlatuję.
No.
Tu. No i zawijam.
Czyli gdzie wylecisz?
Czekaj, czekaj, muszę sobie wyobrazić, to jest okrągłe. To, no z drugiej strony. O kurwa, ty. Ej. Ej, dobra, poczekaj, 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 poczekaj. To jest koło. To jest koło, to się zawija. Jestem tu, lecę, tu zawijam. A to jest... Kurwa, w Ameryce.
No, brawo. <laughs>
No nie wiem. No czekaj, czekaj. No bo patrz, bo ja sobie to robię, to sobie wyobrażam, to jest kula, nie?
No.
Tu też jest w lewo Rosja? A nie, bo to... <laughs> Dobra.
Chłopie, jak ja to wczoraj zacząłem rozkminiać, to mi łeb parował.
O ja pierdolę! Poczekaj, tu jest Rosja. W prawo jest Kanada. W lewo też. <laughs> W lewo jest Rosja i dobra, patrzę na to, patrzę na to. Jest Rosja, jest Kanada i znowu jest Rosja, chłopie.
No. No.
Wlacz globus w warstwach lewy dolny rogu.
Pojebane, co?
<laughs> Tu jest sama Kanada i Rosja, chuj tu chodzi. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Ale patrz teraz, nie, no daję ci streama, żebyś był na bieżąco.
No ale ja to widzę, ja to widzę.
Pa. Jest Rosja, jest Kanada, jest Rosja, jest Kanada, jest Rosja, Kanada.
Czyli jeżeli byś poleciał w kosmos, nie, to byś widział Rosję dwa razy, tak?
<laughs> Rosja dwa. Ej, dobra, ale czemu ja przyszło w prawo i nic nie ma nic innego? Gdzie jest Europa? Gdzie jest Europa?
No jest przecież, kurwa, o tu.
Tu jest, tu jest. Jest Europa.
No dobra, dawaj, lecisz w dół, lecisz w dół teraz od Afryki, mijasz Antarktykę i gdzie wylatujesz? Pokaż potem. I teraz pokaż, gdzie wylecisz.
No tu, kurwa.
No jak tu, no jak tu poleciałeś? Tu lecisz, mijasz to, mijasz to.
No nie, no bo... No, nie, no bo patrz, bo to jest okrągłe. Jak ja polecę tu, to przelecę całe, wylecę do góry. No wylecę tu, przy Afryce.
Jak kurwa przy Afryce wylecisz? <laughs>
Kurwa, idę po coś okrągłego, bo mnie pokurwi zaraz.
Ja wam mówiłem, to nie jest takie kurwa hop siup, widzowie.
Pa! Jest kurwa kula, nie?
No.
Kula. Tu jest Antarktyda.
No.
Tu.
No.
Czyli jak lecę do Antarktydy,
No.
tu, to wylatuję po drugiej stronie Antarktydy.
No.
Czyli tu.
Czyli gdzie na mapie? Czyli gdzie na mapie? Bo mapę masz teraz taką płaską pokazaną.
No kurwa, no.
Halo, weź mi to przelej i czekaj, bo ja tu robię coś. No pokaż na mapie, kurwa, ludziom na Google Mapsie. Wlatujesz tam, gdzie jest nasze Google i gdzie będziesz?
No tu. Nie wiem. Tu?
No jak nie wiesz?
Tu?
To w kółko będziesz latał?
Nie no, bo lecę tak.
<laughs> No nie, patrz, lecisz w dół.
A tu nie ma tego białego. Gdzie to jest?
Gdzie, co?
Tu. Tu nic nie ma?
Czyli tam wylecisz, no?
Nie, nie mam pojęcia. Ocean Arktyczny. Poczekaj, a tu? Jaki jest ocean? Południowy. No tak mam z południowego na arktyczny się kurwa pojawić.
No nie wiem, pojebane, nie? No dobra, no ale dobra, to lecisz w dół, wyobraź sobie, że jesteś samolotem, ruszasz z Republiki Południowej Afryki, nie? I zapierdalasz cały czas na południe i już jesteś przy znaczku Google'a teraz myszką, tak?
No.
Zapierdalasz, jesteś przy znaczku Google'a i wylatujesz za border, to gdzie będziesz?
No. No kurwa. No nie wiem. W Rosji?
W Rosji?
Na górze? Czemu na górze? Dobra, pokażcie mapę.
A jak w Snake'a grasz? A jak w Snake'a grasz? <laughs>
Jak Snake'a.
No jak się w Snake'a gra? Węża, serio, takiego prawdziwego, no zapierdalasz do boku i gdzie się wąż pojawi.
Z drugiej strony.
No. No i proszę bardzo.
Czy to jest taki Snake?
<laughs>